Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Siemandero, wyskakuj z lajka, to znaczy kukuryku. Właściciele kotów siedzą spokojnie w domu, właściciele psów, będziesz srał czy nie? Staram się. Cieszymy się, że jesteś naszym wiernym klientem od lat, proponujemy podniesienie ci rachunków, zamiast na przykład oferty promocyjnej, jaką dajemy nowym klientom. Kiedy jesteś niewyspany w uj i widzisz memesa o tym, że jesteś niewyspany w uj. Kiedy nauczyciel w liceum każe mówić do siebie panie profesorze, nie piedol magister. Kiedy twój kot chce uprawiać ogrodnictwo na własną łapkę, a ty mu tego nie ułatwiasz. Kiedy chillujecie z koleżankami w dziekanacie i nagle wchodzi jakiś student. Moje bebechy patrzące jak po nocy chlania biorę osiemset miligramów ibuprofenu na pusty żołądek i popijam kawą. Po dziesięciu minutach w markecie, nienawidzę ludzi, ludzie są głupi. Zamarzają nawet duchy. Dlaczego faceci piją? Przez kobiety, przez brak kobiety. Wczoraj w nocy włamał się do mnie złodziej i szukał pieniędzy, wstałem i po chwili szukaliśmy razem. Synek, cola jest tylko do wódki. Udało się nareszcie piątek, zapomniałeś, że w tę sobotę pracujemy? Są dwa rodzaje ludzi na tym świecie, obu nie lubię. Praca zdalna? Ja wolę mieć kontrolę nad pracownikiem. Nie martw się, nawet z maturą będziesz zarabiać tyle co ja. Stare memy, nowe memy, ambitne memy naukowe lub wywołujące ciekawe dyskusje. Do której dziś jesteś w pracy? Do pełnego ujenia. Powiedział, że skoki to głupi sport. Kiedy witasz nowego w pracy. Kiedy po czterech godzinach pracy patrzysz na zegarek i okazuje się, że minęło dopiero siedemnaście minut. Docenisz weekend, jak do pracy pójdziesz. Bądź silny, weekend już niedaleko. Z czego się tak śmiejesz? Opowiedz, to wszyscy się pośmiejemy. Dietetycy twierdzą, że pizza to zdrowsze śniadanie niż płatki. Wierzę w każde słowo tego człowieka, bo dokładnie to chciałem usłyszeć. Nadszedł czas, abym stanęła w obronie równości płci. No może od jutra. Kiedy znalazłeś buga w grze wydanej dwadzieścia lat temu, więc dzwonisz na infolinię, która była podana w książeczce od gry. Kiedy wstajesz, patrzysz za okno i wiesz, za co walczysz. Kiedy babcia marudzi, że nigdy jej nie odwiedzasz, a jak ją odwiedzasz, to włącza rancho i każe oglądać i patrzeć, jak ona się z tego śmieje. Kiedy żona poprosi, byś się zajął dzieckiem, aż ona się nie wyszykuje.
Oznaka miłości. Przepraszam, czy ma pan kapustów albo marchewków? Ej, skomentujesz coś dla telewizji polskiej? Jeśli usłyszysz swoją kobietę mówiącą do koleżanki przez telefon mój jest taki sam, możesz być pewien, że cię tam nie chwalą. Jeśli zapytasz kogoś, kto pracuje w systemie dwa na dwa, jaki jest dzień tygodnia, to zobaczysz długi proces myślowy, po którym usłyszysz ciche hm, przyszedłem tu do pracy dwadzieścia trzy lata temu, to była środa. Jeśli się identyfikujesz, to wciąż tym nie jesteś tak jak kapusta nazwana różą nie zaczyna ładniej pachnieć. Przypominam waszmościom, że w tym roku w walentynki wypada środa popielcowa. Bezpieczeństwo jest naszym priorytetem. Parking przed sklepem monopolowym, przynajmniej są odpowiedzialni i wysyłają swoje żony zamiast jeździć po pijaku. Moje noworoczne postanowienie: wybieraj schody, a nie windę. Schody. Jak myślisz, że wyglądasz w legginsach, jak naprawdę w nich wyglądasz? Kiedy nie posiadasz żadnych zainteresowań, a wypadałoby coś wpisać na portalu randkowym, podróże. Tak pani sędzio, widzę, jak bardzo jest pani chora, koniecznie na L cztery. Jak śpię wiedząc, że jestem pokoleniem Z, a nie zrobiłem jeszcze ani jednego TikToka. Żeby zapobiec łuszczeniu się skóry na dłoniach z zimna, weź trochę sera, butelkę czerwonego wina i nigdzie nie wychodź. Objawienie Matki Boskiej w cukierni. Kurde, trzeba było nie pić tej dodatkowej kawy. Prywatność w domu, kiedy masz koty. Początek związku, ale pięknie pachniesz, co to za perfumy? Po roku związku, śmierdzisz, sama dodałaś czosnek do sałatki. Kiedy pokłóciliście się w samochodzie i nie masz ochoty na niego patrzeć. Kiedy pilnie uczysz się w pokoju, a mama przychodzi i cię budzi. Ta jedna koleżanka, która ma wszystko w torebce, plaster. A tak mam, mam, trzymaj, igła z nitką. Nie ma sprawy, nożyczki. Proszę bardzo, a znajdzie się jakaś ładowarka? Proszę. Nie dali mi kredytu, bo za mało zarabiam. Zapomogi też nie dali, bo za dużo zarabiam. To się nazywa klasa średnia. Nazwy plemion nie biorą się znikąd. Uwaga na koty. Ja dzwonię do biura obsługi klienta. Biuro obsługi klienta, jesteś osiemnasty w kolejce, posłuchaj proszę tego czterdziestominutowego solo na flecie. Jak ja to staremu wyjaśnię? Kiedy życie jest ciężkie, ale próbujesz zdrowo się odżywiać.
Wreszcie jest filiżanka dla leworęcznych. Czekała w kolejce przez pięć minut. Nowe odkrycie naukowców, sprzątanie zabija mężczyzn. Wybacz, wkuwiłem się. Za pierwszym razem myślałam, że to cappuccino. Gdy mama wmawiała ci, że to tylko dziecięcy tłuszcz, ale teraz masz trzydzieści trzy lata i patrzysz na nią w ten sposób. Drogie restauracje takie są dwieście złotych za roztarcie gówna mandarynką. Kiedy jesteś tak słaby w łapaniu smerfów, że musisz szukać innej roboty. Gdzie widzisz się za czterdzieści lat? Starsza kobieta aresztowana za trenowanie swoich sześćdziesięciu pięciu kotów, żeby okradały sąsiadów. W końcu miejsce, w którym facet może spokojnie pogrillować. Gdy mam ochotę na kawałek ciasta. Dziewczyna, skąd wiedziałeś, że miałam operację plastyczną? Też ona. Kiedy sama dała radę zjeść mega kebaba z podwójnym mięsem. Kiedy nie możesz znaleźć miejsca na parkingu, więc ściszasz muzykę, aby lepiej widzieć. Zamiast mówić, ale jestem stary, napisz jedną rzecz z dzieciństwa, której młodsze pokolenie nie zrozumie. Ja w drodze do pracy, żeby dać z siebie wszystko. Moje ciało po całym dniu nic nie robienia. Codziennie staram się zrobić coś dobrego dla świata i ludzi, na przykład dziś użyłem dezodorantu. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.